Do wiadomości osoby, która otrzyma ten meldunek, wkrótce umrę, a wraz ze mną przepadną wszystkie informacje o tym miejscu. Ewakuacja okazała się niemożliwa. Wsiedliśmy do pociągu i wyruszyliśmy w długą podróż tylko po to, by po przejechaniu paru kilometrów odkryć, że tory przy budowie, których zginęło wielu robotników, po prostu zniknęły. Od wielu miesięcy tubylcy skrzętnie rozmontowywali torowisko, celowo odcinając to miejsce od świata zewnętrznego, by przygotować się do ataku. Wkrótce ja również zginę, przysypany śniegiem i zapomniany. Zupełnie jak ich drogocenne ruiny.
Jeśli przewrócę żuraw, powinien wyrwać drzwi. Jeśli napełnię wiadro, może będzie wystarczająco ciężkie, aby przewrócić żuraw. Dobra, powinno zadziałać.
Udało się. Ta rzeźba przedstawia nieśmiertelnego proroka. A tutaj jego lud opuszcza pustynię syryjską i udaje się na wygnanie. Osiedlili się w ukrytej dolinie i wznieśli wielkie miasto. Kitież. Aby chronić miasto i jego obywateli, prorok zebrał armię wojowników. Ale co to przedstawia? Przedmiot, który trzymają, to nie jest boskie źródło, to coś innego, coś innego, ale co? I wojownicy stworzyli dla niego atlas, aby prorok zawsze znał swoje miasto i jego tajemnice. Mapa miasta. Może pokazuje drogę do boskiego źródła.
Cud, że to miejsce jeszcze się nie zawaliło. Mimo uszkodzeń dzieło wykonano z wielkim kunsztem. Cud, że to miejsce jeszcze się nie zawaliło.
Przestań! Spokój, spokój. Wiesz, że nie pracuję dla Trójcy. Czemu mielibyśmy ci wierzyć? Uciekłam z jednym z was. Człowiekiem o imieniu Jacob. Gdzie jest teraz? Byliśmy razem, ale rozdzieliliśmy się w kopalni.
Zabiła go!
Nie, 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 nie. Jacob nigdy nie zaufałby obcej. Wysłuchajcie mnie, nie jestem wrogiem. Ostrzegłam cię. Powinnaś była wrócić.
Sofia! Dość!
Ojcze!
Myślałam, że cię straciłam.
Cieszę się, że wyszłaś stamtąd cała. Wybacz, Sofii jest ostrożna.
Na jej miejscu zachowałabym się tak samo. Czego się dowiedziałaś?
Oddziały Trójcy nadchodzą. Musimy się przygotować.
Co z nią?
To przyjaciółka. Nie może jej się stać krzywda.
Te ruiny. Musimy być blisko zaginionego miasta proroka.
Dalej. Nie mamy czasu. Przygotujcie magazyny broni i zabezpieczcie mury. Ruch, ruch, już! Już prawie są. Mają przewagę liczebną.
Dzieci i starszyzna są w niebezpieczeństwie.
Idź, idź. Zabierz ich do katakumb. Rozpal ogniska. Musimy ostrzec ludzi w dolinie.
Niewiarygodne.
Sofia, zwołaj naszych ludzi, a potem dołącz do mnie w górnej wiosce.
Nie znikaj znowu, ojcze.
Mamy wiele do zrobienia. Gdybyśmy mieli więcej czasu.
Do zobaczenia. Pomogę, jak tylko potrafię.
Ty, idź do starego radia, uruchom generator. Musimy nadać komunikat i powiadomić innych o nadchodzącym ataku. Zrobię, co mogę. Wy dwaj. Potrzebuję dwóch par oczu na dolinę. Idźcie na klif. Dajcie znać, gdy zobaczycie
Ten wazon z pewnością był kiedyś piękny, ale ktoś zrobił w nim kilka dodatkowych otworów i napełnił go ziemią. Chyba hodowano w nim sadzonki.
helikoptery.
Tak, oczywiście.
Jeśli coś zobaczymy, zadymiemy wróg.
Idźcie z Bogiem. Musimy trzymać ich z dala od wieży Akropolu. Za wszelką cenę. Wyślemy rodziny do podziemnych katakumb, ale musimy przetrzymać wroga po tej stronie doliny.
Sofia i jej wojownicy walczyli już z najeźdźcami. Mówi, że są dobrze wyposażeni.
Tak, ale my znamy dolinę. Ruiny i las to nasza przewaga.
Mam nadzieję, że się nie mylisz.
Mają helikoptery. Powinniśmy oczekiwać ataku z powietrza.
Sowieci także je mieli. Zostaniemy poza drzewami. Nie strzelą do tego, czego nie widzą.
Przyznam, że Jacob i jego ludzie są wytrzymali. Nadchodzi trójca. Jego ludziom przyda się moja pomoc. Atlas, o którym mówią freski, jeśli to naprawdę mapa ruin, muszę go znaleźć, zanim zrobi to Anna. Inaczej okaże się, że ci, którzy zginęli, zginęli na marne. Nie chcę mieć tego na sumieniu.
Niech to. Przydałby się jeszcze jeden dzień.
Ale możemy ich wypędzić, prawda? Byłeś przy tym, jak wypędziliśmy Sowietów. Ludzie muszą usłyszeć, że możemy to zrobić ponownie.